Więcej mocy na te święta, Paco Power nam prezenta.
Ho, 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 ho!
Tak, witam wszystkich. Na wstępie chciałbym podziękować, że spotkaliśmy się tak w licznym gronie tutaj na podsumowaniu roku dwa tysiące dwunastego. Myślę, że to był dla nas rok przełomowy. Wielu z nas podniosło swoje kwalifikacje. Wielu z nas mogło zasędziować imprezy szczebla centralnego. Także <clears throat> myślę, że wypadliśmy na nich całkiem nieźle i, i że ta tendencja będzie cały czas wzrostowa i Lubelszczyzna niedługo będzie słynęła z naprawdę bardzo dobrych sędziów. Także bardzo miło mi z tego powodu. Yy, chciałbym yy, tutaj w imieniu swoim i prezesa z tej okazji wręczyć dyplomy dla sędziów. Yy, <clears throat> I może korzystając właśnie z okazji, Panie Waldku, proszę. Yy, na, na początku chciałbym wręczyć dyplom yy, panu Robertowi Dębyckiemu. Proszę bardzo, gratuluję.
No, jeszcze Krzysztof.
Zapraszam pana Krzysztofa Piętaszewskiego. Również chciałbym podziękować i również to samo za wzorową postawę i godne reprezentowanie L O Z B. Sędzia Paweł Janiak, to samo, gratuluję i życzę samych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Pan Tomasz Falczyński, nie tylko sędzia, ale również trener, także również gratulujemy.
Dziękuję. Same sukcesy.
Sędzia Piotr Popielewicz, gratulujemy.
Dziękuję.
I nasz y, najbardziej zasłużony w tym gronie y, sędzia Jacek Konował, zapraszamy.
Brawa!
Witam, gratulujemy, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Mam również y, dyplom dla naszego prezesa, który również aktywnie nas wspiera w tych naszych działaniach. Także dziękujemy w imieniu całego Wydziału Sędziowskiego.
Brawo!
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, dla pana prezesa.
Ale ja chciałem powiedzieć, że też jestem sędzią. Tak? Bo nie No.
Jest, jest prezes, tak.
Proszę Państwa, ja teraz w drodze wyjątku, żeby nie robił tego ten sam człowiek, ja chciałem wręczyć Tomaszowi Majcherowi za wzorową postawę sędziego i godne reprezentowanie Lubelskiego Związku na ringach bokserskich w sezonie dwa tysiące dwunastym. Dziękuję. No i proszę Państwa, jeszcze jeden mm, dyplom dla człowieka, który y, oprócz tego, że jest sędzią, udziela się jeszcze tak społecznie, opiekując się naszym związkiem, pan Waldemar Wieprzowski.
Brawo!
Bardzo mi miło, proszę Państwa, wyróżnić najlepszych sędziów i zacznę od trzeciego miejsca.
Zapraszam też.
Trzecie miejsce uzyskał Robert Dębicki. Także drugie miejsce zajął Tomasz Majcher.
Brawo!
Dziękuję. Gratulujemy. Pierwsze miejsce i tytuł najlepszego sędziego Okręgu Lubelskiego zdobył Jacek Konował.
Brawo!
Proszę Państwa, to nie jest przyznawanie, to są punkty. Punkty i najlepszym sędzią yy, według kategorii Polskiego Związku Bokserskiego, ile za co się dostaje. Właśnie byłeś najlepszy, Jacku. Chciałbym wyróżnić yy, pierwszym Oskarem Lubelskim, który się nazywa Stanisław, na y, rzecz Stanisława Zalewskiego. To jest dla ludzi zasłużonych, dla ludzi sportu, tych, którzy coś co zrobić dla lubelskiego boksu. I takim y, Stanisławem chciałem uhonorować najlepszego sędziego naszego okręgu, Jacka Konowała. Jacku, takich, takich Stanisławów.
Jest, jest chyba moim.
<laughs>